Dzień dobry, dzień dobry kochani. Informacja na teraz. Wybierz i posłuchaj. 1, 2. Wybieramy. Jedyneczki. O, zmiana. No prosi się o zmianę jakiegoś nawyku, zachowania, zmiany wyglądu. Tutaj jest jakiś proces przepoczwarzania, transformacji. Być może też macie zmienić podejście do jakiejś sprawy, do osoby, zmienić, no coś zmienić, bo coś nie może funkcjonować w tej postaci, w której jest, tak? Więc i swoje postawy, ale też i takie namacalne rzeczy, może zmienić pracę, może zmienić miejsce, może tak? Generalnie ma Wam to przysłużyć. Ewentualnie może jakaś zmiana do Was nadchodzić, przyjść, propozycja, która tą zmianę jakby też zamanifestuje. Ok, dwójeczki. Tutaj mamy izolację, więc informacje takie, że albo trzeba wziąć urlop, albo chorobowe, trzeba coś podkurować, podleczyć, zająć się tutaj sobą, wyciszyć się. Pewne informacje mogą być też zatrzymywane, pewne rzeczy mogą ulec zamrożeniu. Nie denerwować się, niedługo jest retro Merkurego, więc takie rzeczy mogą się zdarzać. To ma być z dobrem dla Was i zobaczycie to z innej perspektywy, więc okej. Czasami trzeba się też zatrzymać, rzeczy pewne zatrzymać, żeby zrobić po prostu jakieś poprawki, nanieść te poprawki, zorientować się w tym bardziej, doszukać się informacji, zmienić coś też, przekształcić, być może po to jest ten czas dany. Ewentualnie możecie się zetknąć, o, tak bym to nazwała, z sytuacją, w którym ktoś też z Was bliskich, czy ktoś istotny gdzieś będzie zatrzymany, czy z jakąś sprawą, czy zdrowotnie, więc tutaj jakby może też mieć to na Was wpływ. Generalnie mamy teraz taką energię wyciszenia, tak? U każdego będzie to co innego, to jest dla Waszego dobra, ma być ok, więc nie patrzcie jakby to w sprawie deficytowej, tylko po prostu do przodu, tak? Czyli zatrzymanie, pamiętajcie, że małe kroki czasami to jest duży sukces, wcale nie musi być prędko, ok? Dobra, dziękuję pięknie, pozdrawiam serdecznie, pa pa.